Umówiłem się na spotkanie na oględziny Poloneza Borewicza. Samochód jest biały, podobno w bardzo fajnym stanie. No, na zdjęciach wyglądał dobrze. Polonez wygląda prześlicznie. Biały, z czarnymi wstawkami. Rewelacja. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. No już Bartek, już z okna pana widziałem.
Witam. Paweł. <laughs> Spoko.
Pomyślałem, że wyjdę, ale rozumiem, że kupiec.
Właściciel pilnie strzeże swojego Poloneza, od razu mnie wypatrzył. Fajnie wygląda.
Fajnie wygląda, fajny samochód.
Odrestaurowany trochę, nie? Przelakierowany chyba cały.
No troszkę tak, tak, trzeba było pracy włożyć, ale myślę, że efekt jest zadowalający.
Mhm.
Ten Polonez to dla mnie źródło wielkiej radości i wielu wspomnień. Sporo się też przy nim namęczyłem, wspominam to z satysfakcją, ale chyba czas się rozstać.
Kurde, dawno nie oglądałem Poloneza. <laughs> O. Pachnie jak w Polonezie. Fotele to chyba nie od niego.
No nie, no trzeba było wymienić, ale rolę spełniają w każdym razie.
Wiem. No tak, no mają swoje lata, też mają, widać po nich, że swoje przeżyły. Wyposażenie tego samochodu to nawiew i radio. Otworzymy machę, zobaczymy jak on pod machą.
Tak, tak, śmiało. Śmiało zapraszam.
O, jak się otwierało Poloneza. O, tak się otwierało Poloneza. Uff. Fajny. Komora wylakierowana. Silnik. Co tu oglądać, kurde, no. Silnik z przodu. Tu trzeba chyba, tak, chyba trzeba pojeździć, nie?
A napęd z tyłu. Takie cuda.
A jak...
No właśnie, dobra.
O.
To proszę bardzo.
Jeszcze zajrzę sobie tam do bagażnika, do ten, zobaczę jak to... O, zobacz. A, te są zamknięte, dobra, później sobie zajrzymy. Bagażnik.
Perełka.
No.
Wyczyszczony.
Nie no, wygląda dobrze, no. Nie wiem, po co zaglądam do bagażnika, ale chyba tylko po to, żeby sobie go pooglądać. Nie wiem, co oglądać, kurde, zapomniałem już, zapomniałem, chyba trzeba się przejechać po prostu, zobaczyć jak, jak jeździ, bo tak to, to, to wszystko widać, nie?
Zapraszam. Zdecydowanie.
Dobra, to co, jedziemy?
Oczywiście, że tak. Proszę bardzo.
Ojej, ile lat nie jeździłem, nie jeździłem Polonezem, tego nie wiem. Nawet nie chce mi się liczyć. O, plecak przerzucę.
Dobra, plecak. W tył.
O, bez wspomagania.
Tak, to dla prawdziwych facetów samochód. Bez wspomagania.
Jak ktoś lubi starą motoryzację, to musi mieć silne łapy, bo tam wspomagania nie było. Ja mu gaz, a on zgasł.
Ręczny.
Będzie lepiej. Uuu.